W 2004 roku 16-letni Bartosz Kurek zadebiutował w seniorskiej siatkówce, grając w AZS PWSZ Nysa w Ekstraklasie. To był jego pierwszy poważny sprawdzian, który odbył się u boku wciąż aktywnego sportowca Adama Kurka. Sezon 2004-2005 z uwagi na wiek i małe doświadczenie nie był udany dla drużyny. W tym czasie Kurek rozegrał 22 mecze ligowe i zdobył 122 punkty. To w tej drużynie pokazał po raz pierwszy swój talent, zbierając pierwsze szlify i poznając smak profesjonalnej siatkówki. Roman Palacz, jego pierwszy trener w Nysie, wspominał: miał świetne parametry somatyczne. Bardzo był zaangażowany, zdyscyplinowany i zmotywowany, aby być siatkarzem. Również trener Zdzisław Gogol, który prowadził Kurka w kadrze kadetów, podkreślał: był to talent, który rozwijał się z każdym rokiem szkolenia. Bardzo chciał pracować. Trudno go było wyciągnąć z sali. Talent Bartka rósł w siłę, a pierwszy ważny sukces młody siatkarz odniósł w 2005 roku, kiedy z reprezentacją Polski zdobył w Rydze Mistrzostwo Europy Kadetów. Dopiero w trakcie turnieju wywalczył sobie miejsce w podstawowym składzie i finalnie został wybrany najlepszym atakującym mistrzostw.